No, siemaneczko, zaczął się kolejny tydzień. Kolejny tydzień bliżej świąt, a więc i bliżej pakowania prezentów, spotykania ze znajomymi i tak właśnie moja mama ma w tym tygodniu spotkanie ze swoimi znajomymi. Przygotowała im takie malutkie podarki i poprosiła mnie, żebym zapakowała w fajny sposób te prezenty, więc tutaj mamy te prezenty. Na jeden składa się maseczka i dwie czekoladki Merci. Do tego przygotowałam sobie papier, już pocięłam. I tutaj mam wstążeczki, więc stół czysty, papier przygotowany, prezenty przygotowane. Jak widzieliście, głowa umyta. Tutaj będą leciały Mistrzostwa Świata w szybkim układaniu puzli. No to lecimy.
Siemanko. No cóż, jutro Mikołajki, a u mnie w domu to oznacza tylko jedno, że pora ozdobić dom na święta. Myk jest taki, że zawsze ozdabialiśmy w Mikołajki, ale że mój mąż jutro pracuje, no to lecimy dzisiaj. To, co tutaj widzicie, to jest zaledwie malutka cząstka tego, co trzeba rozmieścić. No nie malutka, dobra, to połowa rzeczy, które trzeba tutaj rozmieścić, ale w tym roku postanowiłam, że robimy porządek z rzeczami, <coughs> przepraszam, świątecznymi. Nadszedł czas Mikołajków, a więc znalezionych pod poduchą prezentów. To są moje. A tutaj mój mąż będzie otwierał to, co mu Mikołajek przyniósł. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. Ja już się nie będę cię filmować, zobaczymy tylko, czy się ucieszysz. O kurde, co to może być?
<laughs> O, będziemy się golić.
O kurczę, niespodzianka. Golareczka.
<laughs> Zapomniałem już o tym. One Punch Man! Największy kozak.
Ktoś narzekał cały czas, że nie ma tych, że nie ma koszulków animu.
Koszulków.
O.
One Punch Man.
Okej.
Ja nie wiem, czy to można pokazać. Dobra, można. <laughs> Chyba można.
To się wytnie. A. Kurczę, ile tu dobrodziejstw jest jakiś w środku. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę, ile tu jest rzeczy, naprawdę? Ja cię kręcę. Co to jest? To jest ołóweczek do oczu. Uuu, panie. No nieźle. A co to jest? Uch, będę piękna i młoda, tak?
To paznokci.
Ser, aha, to do paznokciów. O, jeszcze lepiej. Kurde, czyste szaleństwo. Bobłanek! Yeah. Yeah, cię, trzecia do kolekcji. Jakie kolory? Uuu, panie. Dziękuję. Oh. Jest i to. Drugi tom i pan Złol. Czemu to jest takie wielkie? Mam się bać? Miały być symboliczne prezenty, ziomek. Już i tak tutaj jest dużo, dużo za dużo.
What? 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 Moja gra dzieciństwa? Gramy.
Dobra.
No i tego. Ozdoby świąteczne wystawione, przez co bałagan się tu zrobił straszny. Muszę to wsadzić tam, o, na strych. Ale że sama nie dam rady, to chociaż ogarnę te pojemniki. No i sprawdzimy, co jest w środku. Tu leży mój kalendarz adwentowy. Biedny. Tutaj też trzeba to schować. O, tu mamy rzeczy na rocznicę ślubu. Bardzo zgniecione kwiateczki. Różne. Trzeba będzie te kwiatki wziąć i troszeczkę ponaprawiać. A tutaj tu jest wąż na balkon. No, tu jest czapa Mikołaja i tu są świąteczne różne rzeczy, też trzeba będzie to ogarnąć. No i po godzinie roboty wszystkie te pudełka przejrzane, rzeczy niepotrzebne wyrzucone. Tam odłożyłam sobie coś, co przerobię na wieńce na groby, żeby też było. No a to trzeba zapakować tu. No. Powiem wam, że w tym roku Mikołaj postanowił zapełnić to puste miejsce. Zobaczymy. Czekam, aż przyjdzie. Mam nadzieję, że będzie ciekawe. No. No cóż, moi kochani, pora wybrukować te naklejki. Zobaczymy, jak sobie radzą. Widać, że są takie cienkie bardzo. No, to pora przygotować paznokcie. Pokryłam je już bazą. I teraz pora wjechać z grubym kolorem.